Kochani, lato w pełni. W związku z tym jest prowadzony szereg prac budowlano-remontowych. Między innymi takie prace są, że tak powiem, dokonywane w miejscowości Dursztyn. Co to jest Dursztyn, kochani? Perła Spisza, przepiękna miejscowość, w której to właśnie siostry Niepokalanki kończą budować przedszkole. No niestety fundusze się sko- skończyły. Koronawirus spowodował to, że troszeczkę im się pokrzyżowały plany, ale chcą przed zimą dokończyć te najważniejsze prace remontowo-budowlane. Wspieramy tą akcję, popieramy. Kto ma ochotę, niech się dołoży do tej pięknej inicjatywy. Jak wiecie, dobro się opłaca, z powrotem wraca, tak mówi jedna z naszych piosenek. No i cóż, pozdrawiamy oczywiście Spisz, siostry i wszystkie maluchy, które już niebawem do tego przedszkola się udadzą. Hej, hej.
Witam serdecznie w Dursztynie, niewielkiej wsi przepięknie położonej na polskim Spiszu. Dużym bogactwem są mieszkający tu ludzie, a wielką nadzieją dzieci, które edukujemy. Nasza obecność i praca w Dursztynie jest kontynuacją dzieła pani Mieczysławy Faryniak, mistyczki, pustelnicy, apostołki polskiego Spisza. To właśnie tutaj, u podnóża Czerwonej Skały, wszystko się zaczęło i trwa po dzień dzisiejszy. Tchnienie ducha spoczęło na tej skałce, mawiała Mieczysława, i zaowocowało apostolstwem twórczym, oryginalnym i konkretnym, przejawiającym się między innymi pracą z najmłodszymi. Posługujemy w Dursztynie w trzyosobowym składzie. Katechizujemy i prowadzimy działalność dydaktyczno-wychowawczą w naszym małym przedszkolu, w którym warunki są mniej niż skromne. Brakuje niezbędnych pomieszczeń do pracy dydaktyczno-wychowawczej dla zachowania wysokich standardów nauczania, które leży nam na sercu. Nie mamy dochodów z naszej działalności, a wszelkie inwestycje pochłaniają wszystkie nasze oszczędności. Duchowy przekaz błogosławionej matki Marceliny Darowskiej, założycielki naszego zgromadzenia, wychowanie to dzieło miłości, stanowi dla nas wyzwanie i sposobność do tworzenia rzeczy niemożliwych.
Patrząc w przyszłość, pragniemy ukończyć budowę nowego przedszkola, które służyłoby nie tylko wychowaniu najmłodszych, ale stanowiłoby jakąś cząstkę dobra wspólnego. Było miejscem, w którym będą rodzić się i realizować piękne i mądre inicjatywy łączące ludzi. Prosimy, wesprzyj nasz projekt Perła Spisza, budujemy przedszkole. Wierzymy, że dzięki Waszej pomocy niebawem ukończymy budowę. Już teraz z serca dziękujemy i obiecujemy modlitwę.